Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zębik, OANDA TMS Brokers, kłaniam się. 8:30 minęła, rozpoczynamy rynkowe espresso w środę 30 sierpnia. Zapraszam na ten krótki 15-minutowy briefing poranny. Na wstępie oczywiście informacja dotycząca ryzyka. Chciałbym, aby Państwo zapoznali się z tym disclaimerem prawnym. Za moment przechodzimy do wydarzeń bieżących. Pozwolą Państwo, że udostępnię ekran. Tutaj jest akurat wykres waluty GBP USD, przysłowiowego kabla, ale zaczniemy oczywiście od danych makro, które poznaliśmy wczoraj. No tak naprawdę te kluczowe dane makro, te najbardziej istotne będą jutro oraz w piątek. Natomiast już wczoraj rynek dość mocno zareagował na dane dotyczące liczby miejsc pracy. Widać, że według tej ankiety, którą poznaliśmy wczoraj, liczba wakatów według Job Openings and Labor Turnover Survey, to jest oczywiście wskaźnik, który pokazuje mniej więcej, jaki jest popyt na pracę, jaka jest rotacja pracowników. Tutaj ta ankieta obejmuje losową próbę około 21 tysięcy przedsiębiorstw pozarolniczych i instytucji rządowych. Tutaj mamy 8 827 000 miejsc pracy. Jest to spadek z poziomu 9 580 tysięcy. Jest to najniższy wynik gdzieś tam od połowy, czy nawet od drugiego kwartału 2021, więc widać spadek popytu na pracę. Widać kolejny, jest to kolejny sygnał pokazujący, że rynek pracy schładza się. No i w związku z tym, że w ostatnim czasie nie mieliśmy dużo danych, kluczowych danych makro, to tak naprawdę widać, że rynek jest w stanie zareagować na dane, które można powiedzieć do tej pory były danymi drugiego kalibru, na które oczywiście rynek zerkał, o którym rynek pamiętał, o którym my również, o których tych danych również my pisaliśmy w naszych analizach, aczkolwiek wcześniej nie było tutaj większej reakcji, większej zmienności na rynku. Fakt, oczywiście dane odbiegają od konsensusu rynkowego i to też jest z pewnością powód, dlaczego była taka, a nie inna reakcja. Mamy dość sporą rozbieżność. Oczekiwano 9 milionów 470 tysięcy, otrzymaliśmy 8 milionów 827 tysięcy, więc zdecydowanie więcej. Tu mamy pół miliona, no ponad 600 tysięcy mniej miejsc pracy, więc jest to duża rozbieżność pomiędzy wynikiem aktualnym a prognozami. Dlatego też ta reakcja była dość spora i dolar stracił na wartości, indeksy giełdowe wzrosły, natomiast rentowności amerykańskich obligacji spadły. Tak przedstawia się obraz rentowności dwuletnich amerykańskich obligacji. Wczorajsza mocno spadkowa sesja, spadek rentowności poniżej na krótkim końcu krzywej dochodowości. Mowa tutaj o dwuletnich papierach, spadek poniżej 4,9, co oznacza, że rynek zaczyna coraz mniej obstawiać fakt, że we wrześniu czy w listopadzie nastąpią kolejne podwyżki stóp procentowych. Spadek rentowności amerykańskich obligacji, szczególnie na krótkim końcu, oznacza spadek oczekiwań na dalsze podwyżki stóp procentowych przez Rezerwę Federalną w kolejnych miesiącach i rośnie prawdopodobieństwo tego, że lipcowa podwyżka stóp procentowych była tą ostatnią w całym cyklu zacieśniania. Takiego scenariusza oczywiście nie możemy wykluczyć. Myślę, że jeżeli na wczorajsze dane była taka reakcja, myślę, że na kolejne dane. Dzisiaj mamy oczywiście ADP, jutro mamy raport na temat wydatków Amerykanów i preferowaną przez Fed miarę inflacji.
I mamy również oczywiście w piątek NFP, mamy w piątek również ISM dla przemysłu ze Stanów Zjednoczonych. Mamy oczywiście dane inflacyjne z Europy, dziś z Niemiec, jutro mamy z całej strefy euro, więc no, ta druga połowa tygodnia jest zdecydowanie ciekawsza i z pewnością ta zmienność na głównych instrumentach będzie dość spora. Tak jak wspomniałem dzisiaj, uwaga będzie skupiona w dużej mierze na ADP, ale oczywiście nie należy pomijać innych danych, tak chociażby jak PKB, co będzie dla Stanów Zjednoczonych. Co prawda będzie to rewizja za drugi kwartał, no ale gorsze dane od oczekiwań myślę, że mogą spowodować, że dolar nam straci ponownie na wartości, a indeks będą rosnąć, ponieważ wszystkie gorsze dane od oczekiwań, przede wszystkim dane dotyczące wzrostu gospodarczego, będą podsycać spekulacje, że Fed nie podniesie stóp procentowych już w całym cyklu. Tak to wygląda na ten moment. Jeśli chodzi o wycenę rynkową po wczorajszych wydarzeniach, to ona została zredukowana. Prawdopodobieństwo wrześniowej podwyżki spadło do 14%, a rynek daje ponad 36% szans na ruch w listopadzie. Natomiast jeszcze 2 dni wcześniej, 28 sierpnia, mieliśmy 22, ponad 22, prawie 23% i ponad 46%, więc mamy spadek ewidentny wyceny rynkowej. To się oczywiście przełożyło na wycenę dolara, na wzrost indeksów giełdowych. No i o tym spadku rentowności amerykańskich obligacji wczoraj już wspominałem. Jeśli chodzi o ADP, oczekuje się spadku do 195 tysięcy z 324 tysięcy nowych miejsc pracy w poprzednim miesiącu. Również jeśli chodzi o NFP, tu oczekuje się spadku do 150 tysięcy, ale o NFP jeszcze sobie zdążymy powiedzieć chociażby w piątek na tej porannej odprawie o godzinie 8:30. Także oczywiście Państwa zapraszam na Rynkowe Espresso, które odbywa się codziennie. Jeśli chodzi o to ADP, tutaj mają Państwo potwierdzenie 195 tysięcy. Takie są oczekiwania, więc 14:15, 14:30 to jest ten dzisiejszy czas, kiedy ta zmienność może być podwyższona. Już przechodzimy na wykresy na żywo.
Oczywiście już Państwu pokazuję. Należy też wziąć pod uwagę również to, że Bitcoin wczoraj mocno zyskał. To jest oczywiście efekt tego, że amerykański sąd uznał, że Grayscale uznał rację Grayscale i tutaj nakazał SEC-owi, czyli Komisji Papierów Wartościowych, aby ponownie rozpatrzył wniosek o, no, mówiąc w skrócie, o stworzeniu ETF-u na Bitcoin, tak? Bitcoin wczoraj zyskał nawet 7%, w pierwszej reakcji to zyskiwał w okolicach 6%, w sumie te wzrosty sięgnęły 7, lekko powyżej 7%. Teraz mamy lekką redukcję do 27 420, no ale byliśmy zdecydowanie wyżej, byliśmy w okolicach 28 100, więc po tym spadku dynamicznym mamy teraz mocne odreagowanie. Natomiast nie wróciliśmy jeszcze do tych poziomów powiedzmy z końca lipca. Więc na Bitcoinie się coś dzieje. To nadal nie jest jakaś olbrzymia zmienność, do której byliśmy przyzwyczajeni we wcześniejszych latach, no ale można powiedzieć, że coś się dzieje i tak naprawdę ruch na Bitcoinie jest nieco bardziej wzmożony. Wczorajsze dane makro spowodowały, że indeksy amerykańskie mocno zyskały, czyli gorsze dane to lepsze dane dla indeksów giełdowych, tak należy to interpretować. W cyfrach wygląda to następująco. Dow Jones zyskał 0,9%, S&P 500 1,5%, natomiast Nasdaq 1,7%. No i to widać ewidentnie na wykresie. Kurs kontraktu CFD opuścił tą formację flagi górą, wybił się górą i przekroczył tą górną bandę, widać to ewidentnie. No, wcześniej oczywiście została naruszona to dolna banda, został naruszony również ten poziom wsparcia horyzontalnego. Dołek został wyznaczony w okolicach 14 630 punktów, został również wyznaczony taką formacją pinbaru, formacją młota. No i ewidentnie rozpoczęliśmy wówczas, czyli w okolicach 18 sierpnia, czyli niespełna 2 tygodnie temu, impuls wzrostowy, który jest kontynuowany i może być kontynuowany, jeśli te dane makro, które poznamy dziś, jutro i w piątek, no będą sprzyjać indeksom giełdowym, czyli będą sprzyjać tej narracji, że Rezerwa Federalna jednak nie podniesie stóp procentowych. Czyli dane inflacyjne, dane na temat raportu wydatków Amerykanów, wskaźnik PCE, PCE Core będzie niższy.
I jeśli dane makro, dane z rynku pracy w dużej mierze, ale również dane z przemysłu, które nie są tak bardzo istotne jak dane z usług, będą gorsze od oczekiwań, będą wskazywały na schłodzenie gospodarki, ale jednocześnie dane będą też pokazywać, że ta inflacja wciąż spada, no to przy takim miksie to ja myślę, że niedługo możemy osiągnąć te maksima, które tu widzieliśmy w lipcu. Patrzę, ile mamy jeszcze do historycznych maksimów. Oczywiście tutaj istnieje jakaś przestrzeń, bo ATH wypada w okolicach 16 750 punktów, natomiast aktualnie jesteśmy na poziomie 15 420, a te szczyty lokalne są zlokalizowane w okolicach właśnie 16 tysięcy punktów, więc teoretycznie mamy tu jeszcze jakiś spory zapas do wyznaczenia tego ATH, ale ewidentnie ta korekta, która miała miejsce pod koniec lipca i na początku, w pierwszej połowie sierpnia dobiegła końca, został wyznaczony lokalny dołek i od tego momentu widzimy, że ten impuls wzrostowy oczywiście jest kontynuowany i jest większa szansa na to, że zobaczymy wyższe poziomy indeksów giełdowych. W przypadku euro-dolara rynek aktualnie kurs wskazuje poziom 1,0870. Wczoraj byliśmy najwyżej gdzieś tam od 22 sierpnia. Na razie nie zostały tutaj przekroczone jakieś kluczowe poziomy. Rynek zbliżył się do górnego ograniczenia tego kanału spadkowego i to jest w tym momencie główna bariera dalszych wzrostów. Zastanawiam się nad jakimiś tutaj poziomami horyzontalnymi. Ten, który w tym momencie Państwu wyrysowałem, już został przełamany. Tu oczywiście można wyznaczyć kolejne, które mogą stanowić mniejsze bądź większy opór przed dalszymi wzrostami. Moim zdaniem kluczowa będzie ta czerwona linia, pod którą aktualnie znajdujemy się, która łączy te maksima z 18 lipca oraz maksima z 10 sierpnia. Przełamanie tego poziomu myślę, że otwiera nam drogę w kierunku przynajmniej 1,10, a nawet może otworzyć nam drogę w kierunku właśnie 1,12, 1,1260, czyli w okolicy tych maksimów, które właśnie mieliśmy w drugiej połowie lipca. Dużo będzie oczywiście zależeć od tego, co się wydarzy z danymi makro, a ta paczka danych, ta kumulacja danych istotnych przez te 3 dni z pewnością no, rzuci światło i da jakiś, wyznaczy jakiś kierunek notowań na najbliższe tygodnie, przynajmniej do kolejnego posiedzenia Rezerwy Federalnej we wrześniu. Pamiętajmy, że w piątek mamy już 1 września, co oznacza oczywiście, że pierwszy piątek miesiąca to dane z amerykańskiego rynku pracy. Spójrzmy, co się dzieje na innych jeszcze instrumentach. Spójrzmy na złoto, które ze względu na spadającą wartość dolara amerykańskiego zyskało i aktualnie uncja kosztuje 1936 dolarów. Tutaj również można oczywiście wyznaczyć pewnego rodzaju kanał spadkowy, w którym notowania złota znajdują się już od jakiegoś czasu. No a tak się składa, że te notowania spadają od powiedzmy początku maja, no i teraz zbliżamy się do górnego ograniczenia tego kanału spadkowego. Kanał spadkowy, który gdzieś tam jest w pewnego rodzaju jakąś taką flagą w tym impulsie wzrostowym, chociaż jest to flaga dość, dość duża, która zniosła dość sporą część tego impulsu wzrostowego, który wyrysował się od listopada ubiegłego roku i trwał właśnie do maja, czyli jakieś 4, 4, 5 miesięcy wzrostów i teraz od maja mamy sukcesywne zniżki. Mieliśmy oczywiście próbę odreagowania na początku lipca, ale koniec lipca oraz większa część, no tak naprawdę 2,5 tygodnia sierpnia były negatywne dla cen złota. No ale tutaj rynek tylko na moment wybił te dołki z początku, z przełomu czerwca i lipca. No i lokalny dołek został ustanowiony w okolicach 1890-1885 dolarów za uncję. Myślę, że to, czy rynek, czy notowania złota przebiją to górne ograniczenie tej flagi, którą tutaj Państwo widzą, będzie no, oczywiście zależeć w dużej mierze od danych makro, które będą napływać przez te kolejne dni, więc moim zdaniem na rynku zaczyna robić się coraz bardziej ciekawie. No ale oczywiście kończą się wakacje, w związku z tym myślę, że ten wrzesień będzie takim miesiącem podwyższonej zmienności i dostaniemy pewnego rodzaju rozwiązania i odpowiedzi na pytanie, gdzie znajdą się notowania tych kluczowych instrumentów w najbliższych miesiącach. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, życzę udanych transakcji. Zapraszam na dzisiejszy impuls giełdowy poświęcony złotu. To godzina 18. W swoim imieniu zapraszam na ten webinar specjalny, jak co środę. Ja się kłaniam, życzę oczywiście udanego dnia i do usłyszenia. Dziękuję.